Cześć dziewczyny, witamy Was w naszym studiu pięknych włosów Dove. Dzisiaj będziemy rozmawiać o koloryzacji. Emilko, masz świeżo zrobiony kolor, bo sam o to zadbałem. Co o nim myślisz?
Wiesz co, kolor jest przepiękny, jest przede wszystkim naturalny. No, włosy się błyszczą, no, jak dla mnie bomba. Powiedz mi, bo ten kolor jest naturalny, a na jaki kolor dziewczyny zazwyczaj teraz farbują swoje włosy? Jakie są trendy?
Trendów jest mnóstwo, są zwolenniczki wielkich zmian, ostrych kolorów i mocnych cięć, aczkolwiek ja jestem zwolennikiem naturalnych kolorów i dobieraniem kolorów przede wszystkim pod rysy twarzy, charakter, sposób bycia, a także pod kolor oczu, który determinuje całą resztę.
Ten kolor jest teraz przepiękny, ale pewnie niedługo straci swój blask po prostu.
Może zacząć płowieć, tak.
Wiesz co, mam taką koleżankę, Karolinę. Z tego co wiem, ona ma podobny problem, czyli płowiejące włosy.
Spróbujmy coś zaradzić w takim razie Pomóżmy.
Pomożemy jej, prawda? <laughs> Cześć Karola.
Witam Was.
Witaj, jaki jest Twój problem? Co Ciebie do nas sprowadza?
Moje włosy zrobiły się strasznie matowe, szorstkie w dotyku i jeszcze dodatkowo plączą się.
Jest to spowodowane zbytnim rozszerzeniem się łuski włosowej, przez co włosy tracą nawilżenie. Ale nie jest to problem, któremu nie można zaradzić.
A często koloryzujesz włosy?
Zdarza mi się to nawet raz w miesiącu, a czasami częściej.
To często.
Bardzo często, ale niestety nie ma reguły, która mówi, jak często powinniśmy farbować włosy. Najczęściej dziewczyny robią to wtedy, kiedy po prostu potrzebują.
Adrian, ale ty masz na pewno jakiś magiczny sposób, aby włosy odzyskały swój blask.
Tak, dlatego chciałbym polecić Karolinie naszą 60-sekundową terapię Color Repair, dzięki której Twoje włosy zostaną głęboko nawilżone, a kolor długotrwale ochroniony. Dlatego powinniśmy spróbować, jak działa i będziesz mogła sama ocenić ten produkt.
Adrian, to może zacznijmy od początku. Jak działa ten produkt?
Nasza intensywna terapia do włosów farbowanych Color Repair, dzięki dwukrotnie bardziej skoncentrowanym cząsteczkom niż w zwykłej odżywce, wnika w głąb włosa, tym samym chroniąc włosy przed utratą pigmentu.
Co proponujesz?
Umyjmy włosy odpowiednim szamponem serii Dove, a następnie nałożymy właśnie wspomnianą naszą terapię. W związku z tym, że produkt jest bardzo skoncentrowany, wystarczy, jak nałoży go raz w tygodniu. A dodatkowe składniki nawilżające wpływają na o wiele lepszą kondycję włosów, a także na ich wygładzenie.
No Karola, <laughs> rewelacja. Włosy pełne blasku. Super. Jak Ci się podoba?
Bardzo, jestem naprawdę bardzo zadowolona.
No to co, cel został osiągnięty. No i to by było chyba na tyle. Aha, zapomniałam. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, jak w szybki sposób nadać blasku swoim włosom, kliknijcie w link poniżej. Dziękujemy Wam bardzo, że byłyście z nami i do zobaczenia następnym razem.